Joanna Krupa, znana modelka i aktywistka, od wielu lat angażuje się w działania na rzecz ochrony zwierząt, co przyniosło jej ogromne uznanie w kręgach obrońców praw zwierząt. Pamiętacie jej odważną kampanię dla PETA, podczas której zaprezentowała się w skórze Ewy? To tylko jedna z wielu inicjatyw, które denounce przemysł futrzarski i jego brutalne praktyki. Dnia 24 listopada tego roku Joanna ponownie postanowiła zabrać głos w tej ważnej kwestii, składając emocjonalny apel do Karola Nawrockiego. Na swoim profilu na Instagramie Krupa zaapelowała o poparcie dla ustawy mającej na celu stopniowe wygaszanie działalności ferm futrzarskich w Polsce. W swoim przesłaniu modelka podkreśliła, że decyzja w tej sprawie będzie odzwierciedleniem wartości, które są ważne dla milionów Polaków. Przypomnijmy, że w październiku bieżącego roku posłowie przyjęli nowelizację przepisów dotyczących ochrony zwierząt, która przewiduje, że fermy futrzarskie będą mogły działać jedynie do roku 2033. Co ważne, przedsiębiorcy, którzy zdecydują się zamknąć swoje zakłady wcześniej, bo już w 2031, będą mogli liczyć na odpowiednie rekompensaty. W swoim wystąpieniu Joanna Krupa nie tylko przypomniała o swoim zaangażowaniu w walkę o prawa zwierząt, ale również o tym, jak tragiczne są warunki, w jakich zwierzęta te żyją. Od ponad 20 lat walczę o prawa zwierząt, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Widziałam niewyobrażalne cierpienie na fermach futrzarskich. Dostrzegam także, jak bardzo Polacy pragną, aby ten rozdział w historii w końcu się zakończył, podkreśliła w swoim wpisie. Krupa zwróciła uwagę, że decyzja prezydenta będzie miała głębsze znaczenie, ponieważ będzie świadectwem wartości, którymi kieruje się nasze społeczeństwo. Polska to kraj współczucia, odwagi i wartości. Podpisując tę ustawę, zapisze pan naszą Rzeczpospolitą po właściwej stronie historii, zaznaczyła. W swoim apelu zaapelowała również do Nawrockiego o skorzystanie z konstytucyjnej roli i zakończenie działalności przemysłu, który od lat spotyka się z ogromnym sprzeciwem społecznym. Wyraziła nadzieję, że wspólnie z milionami innych Polek i Polaków prezydent ma możliwość przyczynienia się do zakończenia cierpienia zwierząt. Post Krupy spotkał się z dużym zainteresowaniem w sieci. Wiele internautów wyraziło swoje wsparcie dla tej inicjatywy, dziękując jej za odwagę w podejmowaniu ważnych tematów. Krytycznie odbierając działalność ferm futrzarskich, komentatorzy potwierdzali chęć zobaczenia efektu w postaci podpisania ustawy o ochronie zwierząt przez prezydenta. Joanna Krupa po raz kolejny udowadnia, że społeczna odpowiedzialność i empatia są fundamentalnymi wartościami, które można łączyć z życiem w showbiznesie.